Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Wielu spośród Żydów przybyłych do Marii, ujrzawszy to, czego Jezus dokonał, uwierzyło w Niego. Niektórzy z nich udali się do faryzeuszów i donieśli im, co Jezus uczynił. Wobec tego arcykapłani i faryzeusze zwołali Najwyższą Radę i rzekli: cóż my robimy wobec tego, że ten człowiek czyni wiele znaków? Jeżeli go tak pozostawimy, to wszyscy uwierzą w Niego i przyjdą Rzymianie i zniszczą nasze miejsca święte i nasz naród. Wówczas jeden z nich, Kajfasz, który w owym roku był najwyższym kapłanem, rzekł do nich: wy nic nie rozumiecie i nie bierzecie tego pod uwagę, że lepiej jest dla was, gdy jeden człowiek umrze za lud, niż miałby zginąć cały naród. Tego jednak nie powiedział sam od siebie, ale jako najwyższy kapłan w owym roku wypowiedział proroctwo, że Jezus miał umrzeć za naród, a nie tylko za naród, ale także, by rozproszone dzieci Boże zgromadzić w jedno. Tego więc dnia postanowili go zabić. Odtąd Jezus już nie występował wśród Żydów publicznie, tylko odszedł stamtąd do krainy w pobliżu pustyni, do miasteczka zwanego Efraim, i tam przebywał ze swymi uczniami. A była blisko Pascha żydowska. Wielu przed Paschą udawało się z tej okolicy do Jerozolimy, aby się oczyścić. Oni więc szukali Jezusa i gdy stanęli w świątyni, mówili jeden do drugiego: cóż wam się zdaje, czyżby nie miał przyjść na święto? Arcykapłani zaś i faryzeusze wydali polecenie, aby każdy, ktokolwiek będzie wiedział o miejscu jego pobytu, doniósł o tym, aby go można było pojmać. Oto słowo Pańskie.
Ukochani w Chrystusie, jakże mocna jest relacja dzisiejszej Ewangelii. Ma się dokonać odkupienie świata, a ludzie myślą, że ratują swoją ojczyznę i swój naród.
To dlatego, że popełnili ten błąd, ten naród potem nie miał swojego państwa prawie dwa tysiące lat. Tułał się po innych narodach. Dopiero po ostatniej drugiej wojnie światowej odtworzono państwo Izrael. Uczmy się z historii, bo to są fakty. Jak człowiek przegrywa wtedy, kiedy odejdzie od Pana Boga, kiedy go jeszcze bardziej zdradzi. Jakimś dopełnieniem dzisiejszej Ewangelii jest nasze dzisiejsze pochylenie się nad ostatnim błogosławieństwem. Błogosławieni, którzy są prześladowani za sprawiedliwość, bo do nich należy Królestwo Boże. Należy. Oni go już mają. W innych błogosławieństwach nie byliśmy tak mocno wezwani przez Chrystusa do czynu, jak w tym. To my mamy tę sprawiedliwość czynić. I ktokolwiek będzie czynił sprawiedliwość, uderzy w niego prześladowanie, takie czy inne. To go ludzie wyśmieją, to tak czy inaczej go nazwą, to zaprowadzą do więzienia, albo tak jak zrobili z Synem Bożym, który przyjął naszą, naszą ludzką naturę z Chrystusem. Zaprowadzili go na krzyż i przybili do niego. Pamiętajmy, że my mamy czynić Królestwo Boże. My nie możemy być tylko kibicami, chrześcijanami, którzy przytakują, cieszą się, ale są z daleka, wygodniej, nie narażać się. To nie tak. Bo tacy Królestwa Bożego nie osiągną. Bo dopiero ci, którzy czynią sprawiedliwość, włączają się w ten nurt, Już jest ich Królestwo Boże. Takim przykładem czynienia Królestwa Bożego jest prymas Tysiąclecia. Stanął przeciw całej mocy komunizmu w Polsce i w Moskwie. I wszystko robił, aby ratować Kościół. A kiedy prześladowanie się wzmogło, w pewnym momencie powiedział: non possumus, dalej nie możemy ustąpić. I dlatego poszedł do więzienia na trzy lata. Ale patrzmy, kiedy tam poszedł, to w swoich zapiskach więziennych mówi, że dopiero tam go dopędziła łaska. Wszystko postawiłem na Maryję. Wszystko. Przecież to był bardzo pobożny człowiek, wyszedł z pobożnej katolickiej rodziny organisty. Ileż się on namodlił w seminarium, tym bardziej, że ciężko chorował. Jakim był bardzo pobożnym kapłanem, wszyscy o tym świadczą, którzy go znali. A potem jak ogromnie przywiązywał wagę do modlitwy, jako biskup lubelski czy arcybiskup Warszawy i prymas Polski. A mimo to na tej dalekiej drodze życia, dość długiej, jeszcze nie dał rady postawić wszystkiego na Maryję. Aż zaczął czynić sprawiedliwość Bożą, narażając się. Wtedy dopiero był godny tę łaskę przyjąć. Dlatego w naszym życiu nie bójmy się narażać dla sprawiedliwości, dla uczciwości, dla prawości naszej codziennej. Bo wtedy już jest Królestwo Boże nasze. Twoje, moje, jeśli to potrafimy robić, tak czynić, taką drogą pójść. To w tym ostatnim błogosławieństwie tak bardzo mocno Pan Jezus to podkreśla.
To patrzcie, po katastrofie smoleńskiej dziewięcioro osób, to jakieś półtora roku temu prasa katolicka na ten temat pisała wyraźnie po nazwisku. W tajemniczy sposób albo w wypadku zginęli, albo w cudzysłowie popełnili samobójstwo. Ci, którzy byli świadkami pewnych rzeczy, albo pewne rzeczy wiedzieli na ten temat. Po ludzku przegrali, ale teraz jest ich Królestwo Boże. Oni wygrali. Tak jak wygrał prymas tysiąclecia. To popatrzmy, jak Bożą sprawiedliwość czynił święty Jan Paweł drugi, że centrum komunizmu Moskwa powiedziała, dalej nie można. I rękami innych zorganizowano ten zamach, po którym już nigdy w pełni zdrowia nie odzyskał. Ale już dzisiaj orzeczeniem Kościoła my wiemy, że jest Jego Królestwo Boże u Chrystusa. Dlatego żyjmy prawdą ósmego błogosławieństwa i starajmy się je czynić, bo tu Pan Jezus, jak wspomniałem, wyraźnie nawołuje nas do czynnego zaangażowania się. My wiemy, że czynić sprawiedliwość to znaczy budować Królestwo Boże. Prawdy, uczciwości, prawości, świętości. Bo to o to chodzi. I my wiemy, że tak się ogromnie będzie temu sprzeciwiał szatan. Pięknie jeden z autorów w naszym y, polskiej prasie pisze w wywiadzie z jutrzejszego gościa niedzielnego. Szatan definitywnie przegrał.
A to są jakieś tylko pokłosia, w których jeszcze próbuje coś ocalić, coś zrobić, coś dokonać. To mówi tak, jak kiedy wojska alianckie lądowały w Normandii, przeszły na ląd Europy we Francji. Wiadomo było, że wojna już jest dla Hitlera przegrana w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku. Ale jeszcze ona się ciągnęła. Te niedobitki jeszcze się broniły rok czasu i zakończenie definitywnej wojny ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. To my jesteśmy w tym czasie, gdzie te niedobitki sił piekielnych próbują jeszcze coś robić, coś ocalić dla siebie. Za nas wojnę wygrał Pan Jezus na krzyżu. To On czynił tą Bożą sprawiedliwość. Jak powiedział apostołom, wy nie wiecie, jaki ja mam pokarm. Moim pokarmem jest czynić wolę tego, który mnie posłał, Ojca. Dlatego za czynienie tej sprawiedliwości Bożej poniósł taką cenę, takie konsekwencje. Nie bójmy się, gdy nas kiedyś nazwą Czarnogrodem, Ciemnogrodem, ludźmi starych czasów przebrzmiałych. Pamiętajmy, prawda się nigdy nie zmieni, bo prawdą jest Pan Bóg. To tylko w ten sposób będzie chciał nas ugryźć szatan. W Apokalipsie święty Jan Apostoł mówi, że przyjdzie czas, on pisał to dwa tysiące lat temu prawie. I zobaczyłem, jak wyszła z morza bestia i zabijała, i brała w niewolę i więziła. Ta bestia to ta władza polityczna pewnych środowisk. Czyżby już te czasy przyszły, gdzie się ludzi aresztuje za poglądy? W ostatnim czasie, w ostatnich dniach idzie ogromna znów fala prześladowań chrześcijan w Chinach. Już zbudowano, z, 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 zniszczono kilkadziesiąt kościołów, zabierając cały majątek katolikom czy chrześcijanom innych wyznań.
To myśmy przeżyli w komunizmie w Polsce, co to znaczy ta władza polityczna. Ma zorganizowaną przemoc i tą przemocą trzyma w rękach władzę. Ale święty Jan w Apokalipsie mówi dalej. Wyszła druga bestia z ziemi, służąc tej pierwszej. I ona jest bardziej perfidna, bo ona według opisu świętego Jana uderza w kulturę. Zmienia mentalność człowieka, okłamuje go. Podsyła mu prawdę, która jest fałszem. I ten człowiek idzie fałszywą drogą życia i wszystko przegrywa. To ten, ta druga bestia już wyszła i dotyka nasz naród. Patrzmy, jak od przedszkola chce się zniszczyć w dziecku człowieka. Nie mówiąc już chrześcijanina. Od początku. Jak się chce zmienić kulturę i dlatego nie uczy się dzieci historii w szkole. Są ograniczone lekcje języka polskiego. My musimy tę rzeczywistość widzieć, żebyśmy się nie bali uciągać się za sprawiedliwością i czynić ją w naszym życiu. Bo pamiętajmy, Pan Jezus bardzo wyraźnie powiedział: ufajcie, jam zwyciężył świat. I to, czym kończy te osiem błogosławieństw. Do nich należy Królestwo Niebieskie. Patrzmy na tych, którzy czynili sprawiedliwość i tyle ich ona kosztowała, ale oni wszystko wygrali. Amen.